Francis Bacon, Nowa Atlantyda, strona 49. Czyta Reda Paweł Haddad. Przed 1900 laty panował na tej wyspie król, którego pamięć czcimy i wielbimy najwięcej, ponad pamięć wszelkich innych władców. Oddajemy mu cześć nie po pogańsku, nie, lecz jako pewnego rodzaju narzędziu Boga. Lubo był jeno śmiertelnym człowiekiem. Miało na imię Salomon. Jego też poczytujemy za prawodawcę tego ludu. Bóg obdarzył go wielkim, niezgłębionej dobroci sercem. Król ów całkowicie poświęcił się jedynie temu, aby państwu i ludowi swemu zapewnić szczęście. Otóż wziął on pod uwagę, że kraina ta zupełnie wystarcza sobie i, aby tak rzec, rozporządza sama w sobie wszystkim istotnym dla utrzymania się bez pomocy i zasiłków obcych, że ma ona w obwodzie mniej więcej 5600 mil i w większej części jest nadzwyczaj urodzajna, gdyż odznacza się żyznością gleby. Zważył również, że flota i okręty krajowe mogą być z lepszym skutkiem przeznaczone i wykorzystane do przewożenia ludzi i towarów z portu do portu naszej wyspy, jako też do żeglugi ku pewnym wyspom pobliskim, które podlegały jego władzy i prawom. Dalej zaś uświadomił sobie, iż królestwo to było wówczas w tak pomyślnym i kwitnącym stanie, że stan ten mógł się raczej tysiąckrotnie pogorszyć, lecz prawie w żaden sposób nie mógł się poprawić. Władca nabrał więc przekonania, że do osiągnięcia naprawdę szlachetnych i wzniosłych celów niczego mu już nie brak, jak tylko utrwalenia, o ile mogła tego dokonać ludzka zapobiegliwość stosunków, które tak szczęśliwie za jego czasów złożyły się i ustaliły. Jakoż nadając podstawowe prawa, ustanowił między innymi bardzo ważne przepisy o zakazie wstępu dla cudzoziemców, którzy onego czasu, choć było po klęsce amerykańskiej, przybywali jeszcze dość często. Przedsięwziął to z obawy przed zmianami i pomieszaniem obyczajów. Wprawdzie podobny zakaz wstępu dla cudzoziemców na mocy dawnego ustanowienia obowiązywał i utrzymuje się aż dotąd u Chińczyków.
Lecz tam wypadło to o tyle gorzej, iż uczyniło z nich naród małostkowy, ograniczony, lękliwy i mało pojętny. Natomiast nasz prawodawca, kiedy tworzył swoje zasady prawne, poszedł zupełnie inną drogą, zachowując właściwą miarę. Przede wszystkim bowiem, nie naruszając nakazów ludzkości, powołał do życia urządzenia i zakłady dla wspierania i wspomagania nieszczęśliwych cudzoziemców, z czego i wyście sami skorzystali. Na tę wzmiankę, jak wypadało, podnieśliśmy się wszyscy i skłoniliśmy się. On zaś ciągnął dalej. Król ten, pragnąc czyny ludzkości połączyć z roztropnością polityczną i mając przekonanie, że nie byłoby zgodne z wymogami ludzkości, gdyby cudzoziemców zatrzymywano wbrew ich woli, a z drugiej strony nie odpowiadałoby interesom państwowym, iżby powracali do siebie i rozgłaszali tajemnice tej wyspy, wybrał drogę następującą. Ustalił, iż jeśli jacyś cudzoziemcy spośród tych, którym zezwoli się na lądowanie, zechcą się oddalić, to nie będzie im się stawiało przeszkód. Lecz tym, którzy będą woleli zostać, państwo nasze zapewni stanowiska i środki do życia. W tej materii wykazał się rzeczywiście wielką mądrością, gdyż nie możemy sobie przypomnieć, by w przeciągu tylu stuleci dzielących nas od wydania owego prawa, choć jeden obcy statek wolał stąd odjechać. I zaledwie 13 ludzi w różnych okresach wybrało powrót na naszych okrętach. Nie wiemy oczywiście, co ci nieliczni ludzie, którzy w taki sposób od nas wracali, rozpowiadali o tym kraju. A to snadnie domyśleć się można, iż cokolwiek mówili, nie było poczytywane za nic innego, jak tylko za jakoweś urojenie. Jeśli zaś chodzi o nasze własne podróże do obcych krajów, to prawodawca ów był zdania, że należy ich całkiem zakazać. W Chinach tak nie jest, bo Chińczycy pływają dokąd chcą i dokąd tylko mogą. Wskazuje to wyraźnie, że prawo ich, zamykając dostęp cudzoziemcom, zrodziło się z małoduszności i lęku. Natomiast nasz zakaz podróży ograniczony jest przez jedno zastrzeżenie, które doprawdy godne jest podziwu, gdyż pozwala na wyciągnięcie korzyści z obcowania z cudzoziemcami przy równoczesnym uniknięciu szkód. Teraz właśnie wam to odsłonię. Może będzie się zdawało, że chwilowo odbiegam tutaj od przedmiotu rozmowy, lecz rychło dostrzeżecie, że i to należy do rzeczy. Jakoż wiedzcie, najmilsi przyjaciele, iż pośród dokonań owego króla najwięcej wyróżnia się jedno, a jest nim założenie i urządzenie pewnego zgromadzenia czy stowarzyszenia, które zwiemy Domem Salomona.
Według naszego szacunku, powiadam, jest to najznakomitszy zakład tego rodzaju na całej kuli ziemskiej, a dla królestwa tego wspaniałe źródło światła. Dom ten oddaje się rozważaniom i badaniom dzieł oraz stworzeń bożych. Niektórzy przypuszczają, że nazwę swą wywodzi od nieco zmienionego imienia założyciela i że właściwie powinno się mówić Dom Solomony. W oryginalnych jednak dokumentach archiwalnych nazwa ta jest zapisana tak, jak brzmi dzisiaj w mowie potocznej. Sądzę przeto, że pochodzi ona od owego króla żydowskiego, który cieszy się sławą u was, a i nam też jest znany. Mamy nawet jakieś części jego dzieł, przez was już ulubione, czy tam zagubione, a mianowicie historię naturalną, w której opisał wszystkie rośliny, od cedru libańskiego aż do hyzopu rosnącego na murze oraz wszystkie stworzenia żywe zdolne do poruszania się. Stąd też przyszło mi na myśl, iż król nasz, zdając sobie sprawę, że pod wielu względami jest podobny do owego władcy żydowskiego, który żył wszak na wiele lat przed nim, mu imieniem jego chciał zakład ten uświetnić. Do takiego poglądu doprowadziło mnie osobliwie to, co znalazłem w najstarszych opracowaniach historycznych, iż towarzystwo to czasami nazywane bywa Domem Salomona, a czasem Kolegium Dzieła Sześciu Dni. Mam więc zupełne przekonanie, że nasz znakomity król właśnie od Hebrajczyków dowiedział się o stworzeniu przez Boga w ciągu 6 dni zarówno świata, jak i wszystkiego, co się na nim znajduje. Dlatego też, kiedy powoływał dom do badania praw przyrody oraz zgłębiania jej tajemnic, nadał mu niewątpliwie dla większej chwały Boga, Stworzyciela wszech rzeczy i dla pełniejszego pożytku ludzi, którzy z nich korzystają, także i tę drugą nazwę – Kolegium Dzieła Sześciu Dni. Jednakowoż wróćmy wreszcie do tego, o co nam głównie chodzi. Zabroniwszy poddanym wszelkich podróży morskich, z wyjątkiem okolic podlegających jego władzy, król nasz pomimo to nakazał, aby co 12 lat wysyłano zawsze z królestwa tego do różnych krajów świata 2 okręty i by na każdym z nich jechało po 3 członków bractwa domu Salomona. Winni oni otrzymać polecenie, aby nas dokładnie uwiadamiali o całokształcie stosunków, jakie zastaną w tej połaci świata, do której przybiją, a szczególnie o nauce, sztuce, przemyśle i wynalazkach dokonanych na ziemi całej, a kiedy będą powracali, by przywieźli książki, narzędzia i wszelkiego rodzaju wzorce.
Statki po wysadzeniu braci na ląd mają jechać z powrotem. Bracia zaś muszą pozostać na obczyźnie aż do przybycia nowych wysłanników. Nie wolno tych okrętów zaopatrywać w inne rzeczy, jak tylko w należyty zapas żywności, tudzież zasobny skarbiec przeznaczony na pokrywanie potrzeb braci, na zakup owych książek, wzorców oraz na wynagrodzenie rozmaitych potrzebnych współpracowników. Nie jestem uprawniony do odkrywania wam sposobów, jakimi zapobiegamy rozpoznaniu załóg okrętowych w krajach będących celem tych podróży. Ale też nie pytajcie, jak to się dzieje, że wysadzeni na ląd mogą przebywać tam pod pozorem, że należą do innych narodowości, albo do jakich okolic przedsięwzięto już takie wyprawy, albo na odwrót, jakie okolice przewidziane są dla nowych wypraw, ani też wymieniania wam innych tego rodzaju okoliczności dotyczących samej tylko strony praktycznej. I na pewno nie na wiele się to przyda w odpowiedzi na wasze zapytanie. Widzicie tedy, żeśmy to znoszenie się z krajami obcymi ustanowili nie dla złota, srebra i klejnotów, nie dla jedwabi czy korzeni i nie gwoli jakichś innych przedmiotów wartościowych, lecz jedynie dla uzyskania tego, co jest najpierwszym dziełem Bożym, to znaczy światłości. Gwoli światłości, podkreślam, docierającej przecie wszędzie i rozwijającej się we wszystkich okolicach świata. Powiedziawszy to, zamilkł. Myśmy też przez chwilę zachowywali ciszę. Zaprawdę bowiem oszołomieni byliśmy tak dziwnymi rzeczami, podanymi nam w słowach tak dalece wiarygodnych. Przełożony, gdy odczuł, że dusze nasze brzemienne są w jakoweś myśli, niedojrzałe jeszcze do zrodzenia się na świat, bardzo uprzejmie wywiódł nas z zakłopotania, przechodząc do wypytywania o naszą podróż i przygody. Na zakończenie zaś zaznaczył, że byłoby dobrze, gdybyśmy się zastanowili nad okresem pobytu, o jaki mamy prosić władze tego państwa. Zalecił, byśmy nie byli w tej mierze zbyt skromni. Nie wątpił bowiem, że wyjedna zgodę na każdy czas, o jaki byśmy uznali za słuszne zabiegać. Na te słowa powstaliśmy wszyscy i zaczęliśmy całować pokornie brzeg zwisającej od jego turbanu wstążki. Lecz on nie przystał na to i bezzwłocznie odszedł.
Kiedy zaś pomiędzy naszymi ludźmi rozeszła się wieść, iż państwo to zwykło przyznawać cudzoziemcom, którzy zechcą pozostać, nader korzystne warunki, ledwie niektórych zdołaliśmy przekonać, iżby mieli staranie o statek i nie biegli natychmiast z taką prośbą do przełożonego. Ze znaczną trudnością powściągnęliśmy ich wreszcie, dopóki wszyscy razem zgodnie nie rozstrzygniemy, jak należy postąpić. Teraz już byliśmy naprawdę wolni, gdyż czuliśmy, jak pierzchł od nas wszelki strach przed ostateczną klęską. Żyliśmy też bardzo przyjemnie, zwiedzając miasto samo i jego przedmurze, do którego mieliśmy wstęp dozwolony. Wyszukiwaliśmy tam i oglądaliśmy wszystko, co było godne widzenia lub przyjemne. W tym czasie zawarliśmy przyjaźń z bardzo licznymi mieszkańcami miasta, a wśród nich także z ludźmi wyższego stanu. Doznaliśmy u nich tak wielkiej życzliwości, połączonej z tak pociągającym i niewymuszonym zwyczajem serdecznego opiekowania się i dogadzania obcym, iż niewiele brakowało, byśmy zapomnieli o wszystkim, co przedtem było nam tak drogie w ziemi ojczystej. Codziennie napotykaliśmy rzeczy jak najbardziej godne uwagi i opowiedzenia. Z całą pewnością, jeśli gdziekolwiek na ziemi istnieje obraz naprawdę zajmujący i ponętny dla oczu ludzkich, to przedstawia go owa kraina. Pewnego dnia zdarzyło się, że dwaj z nas otrzymali zaproszenie na uroczystość, którą nazywają tam świętem rodzinnym. Zwyczaj odprawiania takiej uroczystości słusznie uważać można za najbardziej tkliwy, wywiedziony z samego prawa natury oraz godny szacunku. Bez wątpienia ukazuje on, jak pełen wszelkich zalet jest ten naród. Odbywa się to tak. Prawa królestwa dopuszczają, by uroczystość tę obchodził każdy, komu się poszczyciło żyć tak długo, iż doczekał się 30 pozostający przy życiu potomków w wieku co najmniej 3 lat. To jak 33, nie? Mój przypis. Wydatki pokrywa skarb państwa. Na 2 dni przed obchodem ojciec rodziny, którego nazywają Tirsanem, zaprasza do siebie 3 dobranych wedle swobodnego uznania przyjaciół. Poza tym zaszczycają go swą wizytą przedstawiciele władz tego miasta, w którym święto jest obchodzone.
Nakazuje się też, aby byli obecni wszyscy członkowie rodziny obojga płci. Przez te 2 dni Tirsan wraz z przyjaciółmi i władzami naradza się nad pomyślnością swej rodziny. Jeżeli tedy wynikły w rodzinie jakieś nieporozumienia lub zwady, to uśmierza się je i kładzie im kres. Jeśli niektórzy członkowie rodziny popadli w nędzę lub mają jakieś ułomności, obmyśla się sposoby dopomożenia im i dostarczenia koniecznego utrzymania. Jeśli by kiedykolwiek którzykolwiek pobłądzili lub prowadzili życie gnuśne czy opaczne, napomina się ich i gani. Bierze się pod obrady również sprawy związków małżeńskich i wyboru najodpowiedniejszego zawodu oraz rozważa się i rozstrzyga inne podobne zagadnienia. Władze uczestniczą w naradach po to, by postanowienia i zalecenia Tirsana, gdyby ktoś z rodziny nie chciał być im powolny, wesprzeć swoją powagą i nakazać im wykonanie. Zresztą bywa to potrzebne niezwykle rzadko. Tak wielką zaiste ukazują uległość naturalnemu porządkowi rzeczy. Na zebraniu owym Tirsan wybiera też jednego z synów, iżby stale mieszkał pospołu w jego domu. Nazywają go synem winorośli. Znaczenie tej nazwy wyjaśni się później. W dniu uroczystości po nabożeństwie Tirsan udaje się do wielkiej sali, gdzie też odbywa się właściwy obchód. W sali po stronie honorowej wznosi się podwyższenie, na którego środku pod ścianą stoi krzesło i przykryty kobiercem stół. Nad krzesłem rozpościera się w kształcie koła lub owalu rodzaj uplocionego z bluszczu baldachimu. Bluszcz ten, zielony także w zimie, jest o wiele jaśniejszy od naszego i ma kolor podobny do koloru liści tak zwanej srebrnej topoli, choć nieco więcej lśniący. Plecionka jest pięknie poprzewiązywana srebrnymi i różnokolorowymi lnianymi nićmi łączącymi bluszcz. Przeważnie jest to dzieło którejś z córek rodu. Od góry przykrywa się plecionkę cienką siatką z lnianych i srebrnych nici. Ponieważ właściwym materiałem tej ozdoby jest bluszcz, przyjaciele rodziny lubią po zakończeniu uroczystości obrywać zeń po listku lub gałązce. Tirsan wkracza do sali, otoczony całym swoim potomstwem, przy czym mężczyźni idą przed nim, niewiasty postępują za nim. Jeżeli żyje matka rodu, która wydała na świat całe to potomstwo, to z prawej strony krzesła ustawia się pewnego rodzaju zamkniętą lożę z osobnym wejściem i oknami, gdzie matka zasiada w ukryciu. Po wejściu Tirsan zajmuje miejsce na krześle, a rodzina ustawia się na podwyższeniu tak z tyłu, jak po bokach sali, zachowując porządek wedle wieku, lecz bez rozróżnienia płci.
Tymczasem sala wypełnia się niemałym tłumem, który wchodzi bez zamieszania i hałasu. Po chwili z niższej części sali zbliża się do podwyższenia Taratan, co oznacza u nich herolda, któremu towarzyszą po bokach dwaj młodzieniaszkowie. Jeden niesie zwitek owego błyszczącego, żółtawego pergaminu, a drugi złote grono winne na długiej łodydze czy drążku. Herold i obydwaj młodzieńcy ubrani są w jedwabne płaszcze koloru zielonkawego, przypominającego barwę morza. Przy czym płaszcz herolda, przystrojony złotymi promieniami, jest tak długi, że trochę ciągnie się po ziemi. Herold po trzykroć skłaniając się lekko podchodzi aż do podwyższenia. Tam bierze wpierw zwitek pergaminowy. Jest to pismo królewskie, które wyszczególnia przeznaczone ojcu rodziny w darze jubileuszowym dochody, rozliczne przywileje, zwolnienia i honorowe wyróżnienia. Ma ono zawsze adres do takiego a takiego umiłowanego przyjaciela naszego i wierzyciela. Tytuł ten udzielany jest przez króla tylko przy sposobności święta rodzinnego. Albowiem, jak tam powiadają, król nie jest dłużnikiem niczyim, chyba tylko tego, kto przyczynił się do pomnożenia jego poddanych. Do dokumentu przymocowana jest pieczęć, na której widnieje wyryta w złocie podobizna króla. Aczkolwiek dokumenty takie wystawione są urzędowo, do pewnego stopnia na podstawie przepisów prawnych, przecie mogą być dowolnie zmieniane stosownie do liczebności i godności rodziny. Herold głośno odczytuje dokument, podczas gdy Tirsan przysłuchuje się temu na stojąco, podtrzymywany przez dwóch wybranych do tego synów. Następnie Herold wchodzi na podwyższenie i wręcza pismo Tirsanowi, na co ze strony wszystkich obecnych rozlega się potężny okrzyk, który w ich języku oznacza: szczęśliwe są ludy Benzalem. Wreszcie Herold przyjmuje od drugiego młodzieńca grono winne, które, jak rzekliśmy, tak łodyga, jak i jagody są ze złota. Ale jagody bywają pięknie malowane. Jeśli męscy członkowie rodziny liczbą przewyższają kobiety, jagody są purpurowe, a nad nimi znajduje się niewielkie słońce. Jeżeli zaś jest więcej kobiet, jagody maluje się na zielono, a na szczycie umieszcza się półksiężyc. Liczba jagód odpowiada liczbie potomstwa. Również i to złote grono doręcza Herold Tirsanowi, który od razu przekazuje je owemu synowi, obranemu poprzednio do zamieszkania z ojcem rodziny w jednym domu.
Ilekroć ojciec ukazuje się publicznie, syn ten stale nosi je przed nim jako honorową odznakę. Stąd też uzyskuje, jak o tym była mowa, przydomek syna winorośli. Po zakończeniu uroczystości Tirsan odchodzi, aby po krótkiej przerwie wystąpić na uczcie. Siedzi wtedy osobno pod splotem z bluszczu i nikomu z dzieci, niezależnie od godności i zasługi, nie wolno zasiąść z nim pospołu, chyba że któryś należałoby czasem do domu Salomona. Stół ojca obsługują męscy członkowie rodziny, którzy ilekroć trzeba mu coś podać, czynią to przyklękając. Niewiasty zaś stoją jeno dokoła pod ścianami. W niepodwyższonej części sali ustawia się po obu stronach stoły dla gości, którym usługuje się nader uprzejmie z zachowaniem najlepszego porządku. Pod koniec uczty, która trwa u nich trzy, no, przy największych uroczystościach, jednak nie dłużej jak 3 czy 1,5 godziny, śpiewa się hymn. Jest on za każdym razem ujęty inaczej, stosownie do uzdolnień swego twórcy, a mają bardzo dobrych poetów. Ale przedmiotem hymnu jest zawsze uwielbienie dla Adama, Noego i Abrahama, z których dwaj pierwsi stali się prarodzicami całego rodzaju ludzkiego, a trzeci ojcem wszystkich wiernych. Na zakończenie zaś jest tam podziękowanie za przyjście na świat naszego Zbawiciela, przez którego wszystkie pokolenia ziemskie dostępują szczęśliwości. Po zakończeniu uczty Tirsan znowu odchodzi. Odprowadza się go do samego w głąb domu, gdzie odprowadza się go samego w głąb domu, gdzie w ukryciu odprawia modły. Potem zjawia się po raz trzeci, aby wszystkim potomkom, którzy tak jak poprzednio gromadzą się dookoła niego, udzielić swojego błogosławieństwa. Po imieniu przyzywa ich do siebie w kolejności, jaką uznaje za stosowną, lub najczęściej przestrzega porządku wieku. Osoba przywołana klęka przed krzesłem, stół przedtem usuwają. Ojciec zaś kładzie ręce na jej głowę i błogosławi. Tymi słowy: Synu albo córko Benzalem, ojciec twój przemawia do ciebie. Ten, przez którego zaczerpnąłeś tchnienie żywota, powiada ci błogosławieństwa Ojca Przedwiecznego, Księcia Pokoju i Świętego Gołębia, niechaj zstąpią na ciebie, niechaj pomnożą dni wędrówki twej i uczynią je szczęśliwymi. Tak błogosławi każdego z osobna. Jeżeli wśród potomków męskich są tacy, którzy wyróżnili się cnotą albo zasługami, jeśli liczbą nie przekraczają dwóch, to po błogosławieństwie ogólnym przyzywa ich osobno. A kiedy staną przed nim, wyciąga ręce ponad ich ramiona i mówi: synu, jestem zadowolony, że się urodziłeś. Oddawaj chwałę Bogu i trwaj w tym do końca. Równocześnie wręcza im odznakę w kształcie kłosu zboża, którą potem noszą stale przypiętą z przodu do turbanu lub czapki.
Po dokonaniu tego zabierają się na resztę dnia do muzyki, tańców oraz innych rozrywek, jakie są u nich w zwyczaju. Tak to obchodzą ową uroczystość. W ciągu następnych paru dni zawarłem znajomość i zaprzyjaźniłem się z mieszkającym w tym mieście kupcem, który miał na imię Joabin. Był to Żyd i obrzezaniec, albowiem wyspiarze mają pośród siebie kilka rodzin żydowskich, którym zezwalają na wyznawanie ich własnej religii. Godzą się na to tym chętniej, iż Żydzi owi bardzo różnią się zwyczajami od Żydów w pozostałych krajach. Jeśli bowiem inni Żydzi nienawidzą imienia Chrystusa, a w stosunku do ludu, wśród którego przebywają, żywią ukrytą i od dawna zakorzenioną niechęć, to ci, przeciwnie, przypisują naszemu Zbawicielowi rozmaite szczytne przymioty, a naród Benzalem kochają jak najmocniej. I w rzeczy samej mąż, o którym opowiadam, zawsze zwykł był przyznawać, iż Chrystus narodził się z Panny i był większy od zwykłego człowieka. Wykładał również, iż Bóg postawił Jezusa na czele strzegących jego tron serafinów. Nazwał go czasami drogą mleczną, a czasem Eliaszem, poprzednikiem Mesjasza, i obdarzał najrozmaitszymi innymi wzniosłymi tytułami. Wszystkie one lubo daleko nie dorównują boskiemu dostojeństwu Chrystusa, atoli różnią się znacznie od sposobu wyrażania się innych Żydów. Bez końca wychwalał też Benzalem, a nawet pragnął, aby uwierzono podaniom głoszonym wśród niektórych zamieszkujących tam Żydów, iż lud Benzalem pochodzi z rodu Abrahama poprzez jego drugiego syna, którego nazywał Nachorem. Przekonywał, że prawa, z których lud Benzalem dzisiaj korzysta, miały być rzekomo nadane w jakiejś kabale przez Mojżesza, że gdy przyjdzie Mesjasz i zasiądzie na tronie swym w Jerozolimie, król Benzalem otrzyma miejsce u jego stóp, podczas gdy inni władcy odsunięci będą o wiele dalej. Jeżeli się jednak pominie owe żydowskie urojenia, był to człowiek nader roztropny, głębokiego sądu i wykształcony. Okazał się też dobrym znawcą praw i obyczajów ludu Benzalem.
Któregoś dnia w czasie rozmowy przypadkiem powiedziałem mu między innymi, iż niezmiernie się ucieszyłem z posłyszanego od kogoś z naszych opowiadania o ich zwyczaju urządzania uroczystości, którą nazywają świętem rodzinnym. Już ci, jak mi się wydaje, nigdy nie słyszałem o jakiejś innej uroczystości, która by w tak uderzającym stopniu stanowiła odbicie praw natury. Ponieważ zaś rozmnażanie się rodzin dokonywa się poprzez zawieranie związków małżeńskich, zależało mi, aby dowiedzieć się czegoś tak o tej rzeczy, jak też o prawach ich i obyczajach dotyczących małżeństwa. Nareszcie byłem ciekaw, czy też jest u nich zakazane wielożeństwo. Bo wszak narody, które tak gorliwie starają się o zwiększenie liczby obywateli, przeważnie wielożeństwo utrzymują. Odrzekł na to: słusznie doprawdy chwalisz ten znakomity obchód święta rodzinnego, bo i nasze doświadczenie potwierdza, że rodziny, którym przypadło w udziale błogosławieństwo tego święta, zawsze potem w zadziwiający sposób rozkwitają. Zechciej jeno nadstawić uszu, a opowiem ci, co wiem.